Cześć ocalali, z tej strony Valencianistas z AppGallery. Gracz z sojuszu Art of Death zadał mi pytanie odnośnie sprzętu burzy, zwanego jako Tempest Arms. Pytanie na tyle dobre, na tyle ciekawe, że postanowiłem poświęcić temu osobne wideo. Dlaczego, pomimo tego, że wypuściłem 2 filmy odnośnie Tempest Arms, zdecydowałem się stworzyć kolejne? Ponieważ pytanie, które zostało mi zadane, jest genialne oraz, no cóż, na pewno to pytanie zadaje sobie wielu graczy. Co to za pytanie? Jaki sprzęt burzy jest najlepszy? Na co zwrócić uwagę? Jaki Tempest Gear wyrzucać do kosza zaraz po wytworzeniu? Czy każdy sprzęt burzy jest świetny? Czy umiejętności dodawane za pomocą złotej fiolki czy tam złotej strzykawki zawsze są fantastyczne i zmieniają całkowicie pole bitwy? Postaram się odpowiedzieć na te wszystkie pytania i być może pomóc Wam zrozumieć trochę naturę Tempest Arms, czyli sprzętu burzy. Zacznijmy od pierwszego pytania. Jaki sprzęt burzy jest najlepszy? To pytanie może brzmi bardzo prosto, ale odpowiedź na nie jest bardzo trudna. Losowość tworzenia bonusów na 4., 7. i 10. poziomie sprawia, że mając nawet 3 świetne umiejętności, czwarta kompletnie popsuje sprzęt dla bohatera. I zamiast nas cieszyć, będzie nam psuć humory. Nam i herosom, którym go założymy. Na co zwracać uwagę przy tworzeniu sprzętu burzy oraz ulepszaniu Tempest Arms? Przede wszystkim powinniśmy zwrócić uwagę na kolory, które pojawiają się przy statystykach. Najlepszy, najwyższy kolor statystyki jest czerwony. To ich powinniśmy wyczekiwać najmocniej, ale to właśnie kolor czerwony jest najrzadszy. Później jest złoty, a na końcu najgorszy fioletowy. Kolor statystyk niebieski nie występuje w złotym sprzęcie burzy, a tylko taki omawiamy w tym dzisiejszym filmie. Jaki Tempest Gear wyrzucać do kosza zaraz po utworzeniu? Odważnie odpowiem, że żaden. Pomimo tego, że ulepszanie złotego sprzętu burzy kosztuje dość dużo nanomateriałów, nie skreślałbym żadnego sprzętu burzy przed uzyskaniem 3 statystyk, czyli poziomu 7. Dlaczego? Bo pomimo, że pierwsza statystyka może być fioletowa, to druga i trzecia może pojawić się koloru czerwonego, a to znaczy, że sprzęt będzie co najmniej dobry. Na pewno nie zasługujący na recykling. Czy każdy złoty sprzęt burzy jest najlepszy, a przynajmniej lepszy od fioletowego? Nie, nie każdy. Sam posiadam kilka sprzętów, które obydwie statystyki mają koloru fioletowego, To znaczy, że są słabe i w zasadzie czekam na ich wymianę. Ale mimo wszystko para sprzętu ofensywna i defensywna założona na herosie daje nam mocniejszego kopa do statystyk niż para fioletowa. Dlatego fioletowy sprzęt burzy polecam graczom free to play. Na pewno szybciej i taniej będą w stanie zbudować obronę dla swojej osady, ulepszając więcej fioletowego sprzętu i umieszczając go na 3-4 marszach. Czy umiejętności dodawane za pomocą złotej fiolki lub złotej strzykawki, jak zwał tak zwał, zawsze są fantastyczne i zmieniają całkowicie pole bitwy? No, niekoniecznie. W zasadzie trzeba mieć niezłego farta, aby trafić za pomocą złotej fiolki lub złotej strzykawki na statystykę, która działa z danym typem herosa. No bo na przykład, po co wzmocnienie ataku na sprzęcie dla bohatera piechoty? Albo po co umiejętność odnawiania zdrowia dla sprzętu burzy bohatera łowców? Owszem, te bonusy coś tam pomogą. Niewiele, bo jednak powinny służyć innemu typowi bohaterów. Zwracajcie na to uwagę. Myślę, że temat jest na tyle głęboki, że postaram się w niedługim czasie powrócić z tematem sprzętu burzy w jeszcze jednym kolejnym wideo. Do zobaczenia.